Czy wiesz, że niektóre produkty spożywcze mogą być prawdziwymi wrogami dla osób z cukrzycą? Co gorsza, wiele z nich to codzienne składniki twojej diety. Przygotuj się na odkrycie 10 produktów, których każdy diabetyk powinien unikać, a niektóre z nich cię zaskoczą. Czy twoja ulubiona przekąska może sabotować twoje zdrowie? Zostań z nami do końca i zobacz, jak małe zmiany mogą przynieść ogromne korzyści. Zastanawiałeś się, jak wyglądałoby twoje życie bez tych żywieniowych pułapek? Odkryjmy to teraz. Numer 10. Napoje słodzone. Napoje słodzone, takie jak napoje gazowane, soki owocowe z kartonu i napoje energetyczne, są niezwykle szkodliwe dla diabetyków. Te produkty zawierają duże ilości cukru, który jest szybko wchłaniany przez organizm, powodując gwałtowne wzrosty poziomu glukozy we krwi. Kiedy osoba z cukrzycą spożywa te napoje, poziom cukru we krwi może gwałtownie wzrosnąć, co utrudnia kontrolę choroby. Ponadto te napoje zazwyczaj nie mają wartości odżywczej. Są to puste kalorie, które nie dostarczają niezbędnych witamin ani minerałów. Dla osoby z cukrzycą kluczowe jest unikanie produktów, które nie przyczyniają się do zrównoważonej diety i mogą destabilizować poziom glukozy we krwi. Należy wybierać opcje, które pomagają utrzymać stabilny poziom cukru, takie jak woda, niesłodzone herbaty lub naturalne soki w małych ilościach. Na koniec warto pamiętać, że częste spożywanie napojów słodzonych nie tylko pogarsza kontrolę cukrzycy, ale także może prowadzić do innych problemów zdrowotnych, takich jak otyłość i choroby sercowo-naczyniowe. Połączenie wysokiej konsumpcji cukru z siedzącym trybem życia może być szczególnie szkodliwe dla diabetyków. Dlatego ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie tych napojów jest kluczowym krokiem do zdrowszego życia i lepszej kontroli choroby. Numer 9. Słodycze i wyroby cukiernicze. Słodycze i wyroby cukiernicze, takie jak ciasta, czekolady mleczne i ciastka z nadzieniem, są kuszące, ale niezwykle szkodliwe dla osób z cukrzycą. Te produkty zawierają wysokie stężenie cukrów prostych, które są szybko trawione i wchłaniane przez organizm. Powoduje to gwałtowne skoki poziomu glukozy we krwi, co utrudnia kontrolę choroby i może prowadzić do długoterminowych komplikacji. Ponadto te produkty często zawierają tłuszcze trans i nasycone, które są szkodliwe dla zdrowia sercowo-naczyniowego.
Osoby z cukrzycą już są narażone na wyższe ryzyko problemów z sercem, a spożycie słodyczy i wyrobów cukierniczych może to ryzyko dodatkowo zwiększyć. Wybór zdrowszych alternatyw z mniejszą zawartością cukru jest kluczowy dla utrzymania zarówno poziomu glukozy, jak i zdrowia serca. Istnieją jednak sposoby na zaspokojenie ochoty na słodycze w zdrowszy sposób. Świeże owoce i małe porcje słodyczy przygotowanych z naturalnymi słodzikami mogą być dobrymi alternatywami. Ważne jest, aby zawsze konsultować się z dietetykiem w celu uzyskania spersonalizowanych wskazówek, ale generalnie spożycie słodyczy i wyrobów cukierniczych powinno być minimalizowane, aby zapewnić lepszą kontrolę cukrzycy i zdrowsze życie. Numer 8. Białe pieczywo i makarony. Białe pieczywo i makarony z mąki rafinowanej to częste składniki diety wielu osób, ale dla diabetyków mogą być problematyczne. Mają one wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że są szybko przekształcane w glukozę we krwi. Proces ten prowadzi do szybkiego wzrostu poziomu glukozy, co utrudnia kontrolę choroby. Dodatkowo te produkty często pozbawione są błonnika, który jest niezbędny do dobrego kontrolowania poziomu glukozy. Błonnik pomaga spowolnić wchłanianie glukozy, zapewniając wolniejsze i bardziej stabilne uwalnianie cukru we krwi. Pełnoziarniste pieczywo i makarony są znacznie lepszymi opcjami, ponieważ zawierają więcej błonnika i mają mniejszy wpływ na poziom glukozy. Dieta bogata w produkty o wysokim indeksie glikemicznym może prowadzić do wielu długoterminowych komplikacji, w tym oporności na insulinę i zwiększonego ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Dlatego zastąpienie białego pieczywa i makaronów ich pełnoziarnistymi odpowiednikami nie tylko pomaga w kontroli cukrzycy, ale także wspiera ogólne zdrowie. Ta prosta zmiana może znacząco poprawić jakość życia osoby z cukrzycą. Numer 7. Biały ryż. Biały ryż jest podstawą wielu diet kulturowych, ale dla diabetyków może być niewłaściwym wyborem. W porównaniu do brązowego ryżu, biały ryż ma mniej błonnika i składników odżywczych. Błonnik jest ważny, ponieważ pomaga spowolnić wchłanianie glukozy, zapewniając lepszą kontrolę poziomu cukru we krwi. Spożywanie białego ryżu może prowadzić do szybkich wzrostów poziomu glukozy, co jest szczególnie szkodliwe dla osób z cukrzycą. Wysoki poziom glukozy może przyczyniać się do długoterminowych powikłań, takich jak uszkodzenia nerwów, problemy z nerkami i choroby serca.
Dlatego wybór brązowego ryżu lub innych pełnoziarnistych alternatyw może być zdrowszą decyzją. Dodatkowo, biały ryż to przykład rafinowanego węglowodanu, który powinien być unikać lub spożywany z umiarem przez diabetyków. Rafinowane węglowodany mają negatywny wpływ na poziom glikemii i zazwyczaj zawierają mniej niezbędnych składników odżywczych. Wybór pełnoziarnistych produktów nie tylko pomaga kontrolować cukrzycę, ale także poprawia ogólną jakość diety, dostarczając więcej witamin, minerałów i błonnika. Numer 6. Słodzone płatki śniadaniowe. Słodzone płatki śniadaniowe są popularnym wyborem na śniadanie, ale dla diabetyków mogą stanowić poważny problem. Te płatki zawierają dodatek cukru, co może prowadzić do skoków poziomu glukozy zaraz na początku dnia. Utrzymanie stabilnego poziomu cukru we krwi przez cały dzień jest kluczowe dla kontroli cukrzycy, a rozpoczęcie dnia od skoku cukru może skomplikować te zadanie. Ponadto wiele słodzonych płatków śniadaniowych jest produkowanych z rafinowanych zbóż, które mają wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że są one szybko przekształcane w glukozę we krwi, co pogłębia problem dodanego cukru. Wybór pełnoziarnistych płatków bez dodatku cukru jest zdrowszym sposobem na rozpoczęcie dnia i utrzymanie kontroli nad poziomem glukozy. Na koniec ważne jest dokładne czytanie etykiet produktów. Niektóre płatki, które wydają się zdrowe, mogą zawierać znaczne ilości cukru. Wybór opcji bogatych w błonnik i ubogich w cukier jest kluczowy dla zrównoważonej diety i lepszej kontroli cukrzycy. Małe zmiany w wyborze żywności mogą mieć duży wpływ na zdrowie ogólne i zarządzanie chorobą. Numer 5. Smażone potrawy i przetworzona żywność. Smażone potrawy i przetworzona żywność, takie jak frytki, nuggets i przekąski pakowane, są wyjątkowo szkodliwe dla osób z cukrzycą. Produkty te są bogate w tłuszcze trans i nasycone, które mogą zwiększać oporność na insulinę. Oporność na insulinę utrudnia kontrolę poziomu glukozy we krwi, pogarszając stan zdrowia osób z cukrzycą. Ponadto te produkty często zawierają dużo pustych kalorii i mało niezbędnych składników odżywczych. Może to prowadzić do przyrostu masy ciała, co stanowi dodatkowe ryzyko dla diabetyków. Utrzymanie zdrowej wagi jest kluczowe dla kontrolowania cukrzycy, a spożywanie smażonych potraw i przetworzonej żywności może to utrudniać. Zamiast tego istnieje wiele zdrowszych alternatyw, które mogą być równie satysfakcjonujące.
Przygotowywanie posiłków w domu z użyciem metod gotowania, takich jak pieczenie czy grillowanie, i wybieranie świeżych składników może znacząco poprawić dietę. Unikanie przetworzonej żywności i smażonych potraw nie tylko pomaga w kontrolowaniu cukrzycy, ale także poprawia ogólny stan zdrowia, zmniejszając ryzyko długoterminowych komplikacji. Numer 4. Przetworzone mięsa. Przetworzone mięsa, takie jak kiełbasy, bekon, szynka i inne wędliny, są wygodną opcją, ale stanowią zagrożenie dla diabetyków. Produkty te mają wysoką zawartość sodu i tłuszczów nasyconych, które są szkodliwe dla zdrowia sercowo-naczyniowego. Osoby z cukrzycą są już w większym ryzyku rozwoju chorób serca, a spożywanie tych mięs może to ryzyko dodatkowo zwiększyć. Dodatkowo, wysoka zawartość sodu w przetworzonych mięsach może prowadzić do podwyższenia ciśnienia krwi, co jest powszechnym problemem wśród diabetyków. Podwyższone ciśnienie krwi może jeszcze bardziej zwiększać ryzyko komplikacji sercowo-naczyniowych. Wybór chudych, świeżych mięs bez dodatku konserwantów i o niskiej zawartości sodu to zdrowsza alternatywa. Alternatywami dla przetworzonych mięs są opcje takie jak pierś z kurczaka, ryby i chude kawałki wołowiny lub wieprzowiny. Te opcje są zdrowsze i można je przygotować w sposób, który nie wymaga nadmiernej ilości soli ani tłuszczu. Takie zmiany mogą pomóc poprawić zdrowie sercowo-naczyniowe i ułatwić kontrolę cukrzycy. Numer 3. Pełnotłuste produkty mleczne. Pełnotłuste produkty mleczne, takie jak mleko pełne, jogurty z dodatkiem cukru i tłuste sery, mogą być problematyczne dla osób z cukrzycą. Te produkty zawierają wysokie poziomy tłuszczów nasyconych, które mogą negatywnie wpływać na wrażliwość na insulinę. Wrażliwość na insulinę jest kluczowa dla kontrolowania poziomu glukozy we krwi, a każdy czynnik, który ją pogarsza, powinien być unikać. Oprócz tłuszczów nasyconych, wiele pełnotłustych produktów mlecznych zawiera dodane cukry, szczególnie w jogurtach i napojach mlecznych. Te cukry mogą powodować skoki poziomu glukozy, co dodatkowo utrudnia kontrolę cukrzycy. Wybór odtłuszczonych lub niskotłuszczowych wersji produktów mlecznych może być skutecznym sposobem na zmniejszenie spożycia kalorii i tłuszczów nasyconych. Warto również zwracać uwagę na etykiety żywności, aby dokładnie wiedzieć, co jest spożywane. Wiele produktów, które wydają się zdrowe, może zawierać dodane cukry lub tłuszcze.
Wybieranie produktów mlecznych o niskiej zawartości tłuszczu i bez dodatku cukru pomaga utrzymać zrównoważoną dietę i kontrolować poziom glukozy, przyczyniając się do ogólnej lepszej kondycji zdrowotnej. Numer 2. Suszone owoce i przetwory owocowe. Suszone owoce, takie jak rodzynki i suszone morele, często uważane są za zdrową przekąskę, ale dla diabetyków mogą stanowić problem. Chociaż są bogate w składniki odżywcze, suszone owoce mają również wysoką zawartość skoncentrowanego cukru. Proces suszenia usuwa wodę, pozostawiając cukry bardziej skoncentrowane, co może prowadzić do szybkich wzrostów poziomu glukozy we krwi, gdy są spożywane w dużych ilościach. Ponadto wiele przetworów owocowych i soków zagęszczonych zawiera dodatek cukru, co dodatkowo pogarsza sytuację. Dla osób z cukrzycą kontrolowanie spożycia cukru jest kluczowe dla utrzymania stabilnego poziomu glukozy. Wybór świeżych owoców zamiast suszonych jest bezpieczniejszym sposobem na dostarczanie niezbędnych składników odżywczych bez ryzyka skoków poziomu glukozy. To jednak nie oznacza, że suszone owoce powinny być całkowicie unikać. Mogą być spożywane z umiarem, zawsze w połączeniu z źródłem białka lub zdrowego tłuszczu, aby pomóc spowolnić wchłanianie cukru. Konsultacja z dietetykiem może dostarczyć spersonalizowanych wskazówek, jak bezpiecznie włączyć suszone owoce do diety. Numer 1. Sosy i przyprawy przemysłowe. Sosy i przyprawy przemysłowe, takie jak ketchup, sos barbecue, sosy do sałatek i majonez, są często używane do dodawania smaku potrawom, ale mogą być pułapkami dla osób z cukrzycą. Wiele z tych produktów zawiera dodane cukry i wysokie poziomy sodu, które mogą destabilizować poziom glukozy we krwi i podnosić ciśnienie krwi. Dodane cukry w tych przyprawach mogą prowadzić do skoków poziomu glukozy, podczas gdy nadmiar sodu może przyczyniać się do nadciśnienia, co jest powszechnym problemem u diabetyków. Połączenie wysokiego poziomu glukozy i ciśnienia krwi znacznie zwiększa ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych, takich jak zawały serca i udary. Aby uniknąć tych problemów, ważne jest czytanie etykiet produktów i wybieranie sosów i przypraw bez dodatku cukru i o niskiej zawartości sodu. Alternatywnie, przygotowywanie sosów w domu z użyciem świeżych i zdrowych składników może być doskonałym sposobem na kontrolowanie tego, co spożywamy. Na przykład domowy sos pomidorowy zrobiony z świeżych pomidorów, ziół i przypraw może być smaczną i zdrową opcją. Podsumowanie. Chociaż może się wydawać, że zarządzanie dietą diabetyka jest trudne, istnieje wiele dostępnych zasobów, które mogą pomóc. Konsultacja z dietetykiem specjalizującym się w cukrzycy może dostarczyć spersonalizowanych wskazówek i pomóc w stworzeniu zrównoważonego planu żywieniowego, dostosowanego do indywidualnych potrzeb. Ponadto endokrynolodzy mogą dostarczyć cennych informacji na temat dostosowywania diety w celu lepszej kontroli glukozy i ogólnego zdrowia. Edukacja i świadomość są kluczowe dla skutecznego zarządzania cukrzycą. Uczestnictwo w warsztatach, grupach wsparcia i programach edukacyjnych dotyczących cukrzycy może dostarczyć więcej informacji i wsparcia. Zrozumienie wpływu różnych pokarmów na organizm jest kluczowe dla podejmowania świadomych i zdrowych wyborów żywieniowych. Chociaż na początku może się to wydawać trudne, zmiany w diecie są ważnym krokiem do kontrolowania cukrzycy i poprawy jakości życia. Małe zmiany, takie jak zastąpienie białego pieczywa pełnoziarnistym lub wybieranie wody zamiast napojów gazowanych, mogą mieć duży wpływ. Z czasem i odpowiednim wsparciem te zmiany mogą stać się zdrowymi nawykami, które przyczyniają się do lepszej kontroli glukozy i zdrowszego życia. W skrócie, zdrowa dieta jest kluczowa dla kontroli cukrzycy i zapobiegania długoterminowym powikłaniom. Unikanie pokarmów bogatych w cukry proste, rafinowane węglowodany, tłuszcze trans i nasycone może pomóc utrzymać poziom glukozy pod kontrolą i poprawić zdrowie sercowo-naczyniowe. Wybieranie pełnoziarnistych produktów bogatych w błonnik, chude białka i zdrowe tłuszcze może zapewnić zrównoważoną i odżywczą dietę.